Hejka, podjechałam właśnie pod gabinet. Zaczynamy już przyjmować pacjentów i chciałam Wam co nieco na ten temat opowiedzieć. Dostęp do stomatologów będzie teraz dużo łatwiejszy. Natomiast wchodzą nowe procedury i zmieni się organizacja pracy. Dlatego pacjenci mogą się czuć lekko zdezorientowani. Nagrałam ten poradnik po to, żeby pomóc Wam przygotować się do wizyty u stomatologa oraz pokazać, jak gabinet przygotowuje się na Wasze przyjęcie. Zmieniliśmy organizację czasu pracy. Wydłużyliśmy czas wizyt, a pomiędzy wizytami jest dodatkowy czas na dezynfekcję gabinetu. Staramy się, aby w poczekalni nie przybywało naraz kilka osób. Dzięki temu gabinety to bardzo bezpieczne miejsca. Przychodząc na wizytę, powinniście być w maskach. Po wejściu do gabinetu zostaniecie poproszeni o odkażenie rąk. Potem przeprowadzimy z Wami pogłębiony wywiad epidemiologiczny. Zapytamy o takie rzeczy jak o to, czy ostatnio wyjeżdżaliście, czy kaszlecie oraz czy mieliście kontakt z osobą zakażoną. A na końcu zmierzymy Wam temperaturę. Kiedy jesteście już gotowi, recepcja mnie o tym informuje, a ja idę Was zaprosić do gabinetu. Witamy się oczywiście bez podawania rąk, ale uśmiecham się do Was, chociaż tego nie widać, bo mam maseczkę. Pacjenci nie powinni dotykać klamek ani żadnych powierzchni w gabinecie. Po wejściu do gabinetu zostaniecie poproszeni o to, aby usiąść na fotelu i najpierw zdjąć maseczkę, a potem przepłukać buzię płynem antyseptycznym, który ma na celu jej odkażenie. Dostaniecie też od nas specjalne ochronne okulary. My, czyli lekarze i asystentki, ubieramy się w dodatkową odzież ochronną. Mogą to być fartuchy bądź kombinezony. Potem zakładamy czepki, które chronią nasze włosy i głowę, maseczki oczywiście, no i przyłbice, które będą ochraniały nasz, nas przed sprayem, który unosi się w czasie wykonywania zabiegów. Potem odkażamy ręce, na ręce zakładamy rękawiczki i te również odkażamy. Pomiędzy pacjentami jest naprawdę sporo do zrobienia w gabinecie, dlatego mamy na to zarezerwowany dodatkowy czas. Wietrzymy pomieszczenia i stosujemy różne sposoby na oczyszczanie powietrza, takie jak jego filtrowanie bądź fumigację. Odkażamy wszystkie powierzchnie płaskie, te małe płynem na bazie alkoholu etylowego siedemdziesięcioprocentowego, takie jak biurko, blat czy fotel. Większe powierzchnie odkażamy płynem na bazie aktywnego chloru półprocentowego. Mogą to być na przykład podłogi bądź ściany. Takie działanie się uzupełnia i jest bakterio- oraz wirusobójcze.
Sporo tych nowych zasad, prawda? I być może na pierwszy rzut oka wszystko wydaje się bardzo zawiłe, ale całkiem prosto wprowadzić te środki ochrony osobistej. Dlatego chciałabym podziękować firmie CERKAMED, która dostarczyła mi środków ochrony i dezynfekcji po to, abym mogła nagrać dla Was ten materiał. Zależy nam na tym, aby budować świadomość o ochronie oraz powstrzymać rozprzestrzenianie się COVID dziewiętnaście. Wszystkie ukazane w filmiku produkty możecie kupić zarówno na potrzeby gabinetu, jak i dla siebie, do domu czy do biura. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia na wizytach. Pa, pa!